Cześć, z tej strony Mafia F S siedemnaście. Dzisiaj witam nam Was e, na typowej polskiej wsi V trzy. Jeden e, z widzów pod jednym filmikiem zostawił komentarz, w którym prosił, żebym pokazał swoją farmę. Gram na tej mapie, ponieważ ona mi się dość bardzo podoba. Zaprezentuję, ta mapa ma trzy gospodarstwa. To jest właśnie jedno z nich, tu taki domek. Tutaj można schować różne gadżety i tak dalej. Idziemy sobie do gospodarstwa, na którym ja mam swoje ciągniki, e, maszyny i tak. No i po prostu wszystko to, co mam. Moje ciągniki to głównie, no to znaczy wszystkie to są Ursusy. Mam dwie sześćdziesiątki i tego, z tego rodzaju większych Ursusów. Tutaj siewnik Poznaniaka, tu kultywator U czterysta siedemnaście, przyczepę samozbierającą Kron Turbo dwa tysiące pięćset, kosiarkę konną. O, a tu już stoi bizon przygotowany już specjalnie do żniw. Jeszcze trzecie gospodarstwo tam zostało. Linki do modów, nieco, niektórych modów będziecie mieli w opisie. Także dawać łapki w górę, sub-, subować, bo to naprawdę pomaga. Dwa, trzy. No pamiętam, że trzy gospodarstwa to były w typo, na typowej polskiej wsi V dwa, w farmingu piętnaście. Czyli widzę. A, jeszcze jest skup bydła.
O, właśnie tam. Tutaj, tutaj. Jak widzicie, skup bydła i cieląt. Sprzedaż bydła i cieląt. O. Mniej więcej tak to wygląda. Tu można wprowadzać zboże. Także ja już się będę z wami żegnał. Cześć, do następnego odcinka.